Kiedy narcyz nie wraca? Nie zawsze narcyz wraca. Wiem, że możesz myśleć, że skoro do ciebie nie wrócił, nie usiłował wrócić, to może to nie narcyz. O tym decyduje wiele innych czynników. Nie tylko to, czy wraca, czy nie. Niektórzy nie wracają, bo nie mają po co wracać. Gdy zostali zdemaskowani, gdy już wiedzą, że nie mają wpływu, kontroli, władzy, gdy wiedzą, że ich manipulacja nie jest już skuteczna. Ponad dziewięćdziesiąt procent osób zaburzonych narcystycznie prędzej czy później powróci, ale nie wszyscy. Najczęściej narcyz wraca po kilku miesiącach do kilku lat, lecz nie zdziw się, gdy będzie to nawet kilka dekad. Nie chodzi o to, żebyś w międzyczasie latami myślał, że to nie był narcyz. Gdy narcyz nie wraca, to pewnie się znudził, znalazł nowe źródło zasilania, które jest bardziej energetyczne i w tej chwili mu to wystarcza. Narcyz nie wraca, gdy go przejrzałeś, gdy poznałeś się na jego kłamstwach, gdy już nie wierzysz w ani jedno jego słowo. Narcyz nie wraca, gdy już wie, że nie ma nic takiego, co mógłby zrobić, żeby cię zmanipulować. Narcyz wie, że naraziłby się na kompromitację i odrzucenie, a na to nie może sobie pozwolić. Z narcyzem nigdy nie ma nic pewnego. Być może za dziesięć lat uzna, że jest już w stanie cię zmanipulować ponownie.